Witam pszczelarzy. Tu mamy taki ciekawy przypadek. Chodzi sobie matka z cichej wymiany z zeszłego roku. No, zaznaczona jest na niebiesko, ale to nieistotne. A tu na tym plastrze z drugiej strony mamy, gdzie ona jest? O, matkę, która przezimowała razem z tamtą. Już taka emerytka, ale jeszcze żyje. I są dwie matki na jednym plastrze. Niewygodnie mi to pokazać. A z drugiej strony, o, obrócimy. O, tu spaceruje druga.